Witajcie w kolejnym odcinku, ja jestem Natsuki, a dzisiaj właśnie Yuri Ayano kazała mi tutaj nagrać tutaj właśnie Minecrafta, więc tak, tak więc zaczynamy.
O nie. Ona trzyma w, piw w piwnicy te, te swoje postacie w Doki Doki, tak jak ten Yandere, te swoje postacie z anime. Ten Yandere Dev cały. No dobra, zaczynajmy.
No dobrze, moi drodzy, no to zaczynajmy. Okej.
Natsuki. To co Natsuki teraz gra?
Okay. E, tak, ja będę tutaj grała sobie.
No dobra, to Natsu gra. Yy, znaczy Yuri pomaga. O, super. Chodzi mi o Yuri tą z naszego kanału kochanego, prawda Yuri?
Mhm.
Okej. Muzyka cię nie słucha i cię nie chce. No to zaczynamy zabawę. Natsuki też wszystko rozwala. Jeju, jak dawno nie było.
Jo.
Jeszcze brakuje tych dziewczyn. Może następnym razem to powtórzymy, ale żeby się nie znudziło.
Mhm.
Dobra. Natsu wszystko rozwala i jakby wszystko ma bekę.
Ja tylko nie wiem, jak się tutaj e, buduje tutaj.
Ze wszystkiego.
Jak się tych ludziów tutaj, e, jak się tutaj tych ludzików.
Ja właśnie nie wiem, bo ja tak przypadkowo, ja pamiętam, że na którymś ze swoich odcinków przypadkowo jakby tych ludzi tutaj wysłałam, nie wiadomo, co ty zrobiłaś za mgłę.
A, G, na G.
A, dobra, jest jakiś ludź.
Dobra, na G.
G. Siema ludzie, wkurzający. Ja miałam sen o tym, że nie wiem, jakieś widmo widziałam, może kiedyś opowiem.
Dobra, okej. Ten, ja nie wiem, co robi, skraszował się.
On, on się uczy pływać, ale coś nie dopływa.
No nie.
Yuri, pamiętasz jak ty y, topiłaś się, a Jano, znaczy, a Jano sama się topiła dla beki.
No.
My miałamy o tym filmik, prawda, Yuri?
Pamiętam, pamiętam, mogę pokazać.
No, Natsuki, kurczę, nie wiem, ciekawe czy oglądałaś.
Jo, gadałam właśnie, ten odcinek fajny był. Ogółem. Ale fajnie byłoby właśnie też, żeby zrobić animację z jeden Smart, to byłoby spoko.
No w sumie ty też się zjarałaś, Yandere? A no w sumie się nie dziwię. Ona jest powalona. <laughs> O nie, jest naprawdę porąbana.
Ja nie wiem, jak się tutaj buduje te klocki.
No tak, ale muszą rozwalać, tak. E, nasza kuzynka jakoś to kombinowała. Ej, udało się! Brawo! Kto zrobił? Natsuki Yuri, brawo!
A Suzuki... Czegoś tutaj coś.
<laughs> Superowo wam dziewczyny idzie, o mój Boże.
Budujemy jakiś niby kufer. Taki kufer. Oj! Można to jakoś tego wyjść? Dobra. Dobra. Weźmy sobie tutaj jakiś kwiatek. O.
O, róże. Celestii by się spodobało.
Dobra. Kolejny dziwny kufer. Nie wiem.
I, i te, te kwiatki zaspa... A dobra, <laughs> no nieźle. To nie wiem, czy to idzie w parze, ale okej. Dziewczyno, okej.
Okej. Okay. Możemy dać jakiś różowy.
Natsu to na pewno.
E, Różowy, bo ja lubię różowy.
Lubi różowy. Bo jesteś słodka.
Nie, to słodka!
<laughs> Oj, muszę ją drażnić. <laughs>
Dobra, i, i na B tu się klikało i weźmy sobie takie coś. A to jest szyba, to nie. Może kiedyś zrobimy jakiś domek.
Kiedyś, jak nas będzie stać i jeszcze na podatki musi nas stać.
Jo. Ej, to fajnie jeździ. Dobra, tutaj weźmiemy jakiś taki, taki kuferek.
Ale ładne.
Jakiś.
Tylko kamera nie wiem, czy dobrze nagrywa. Raczej nagrywa dobrze. Teraz tak jasno, ale ładnie tak. Dobra.
Dobra, taki coś mi powstało. Nie, takie coś. Już nie chcę budować.
<clears throat> Nie no, jak na pierwszy raz okej. Nawet jeżeli byłoby to byle co, ale ładny graniasty słup.
Ale ładne. Ciekawe, czy mogę na to skoczyć. To nie mogę, ale już tutaj zróbmy tutaj.
Świetnie wam idzie.
Dobra, to żeby takie coś. Pyk. Oj!
Ojeju, no dobra, no to na razie koniec.
Okej.
E, pa, pa.
Okej.